Ja wczoraj mówiła, że co nie będzie. O, dzięki. Ogon wyczyści, bo ma cały w błocie.
There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch is bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out, and I'll lay your ship bare. See, I'll leave with every piece of you.
Drodzy Państwo, zaczynamy. Zgodnie z zapowiedzią popołudniowe show rozpoczynamy kadrylem w wykonaniu żeńskiego teamu miłośniczek klubu w Gałkowie. I tutaj można bić brawo, proszę Państwa.
Cały pokaz skoordynowała i przygotowała Karolina Borys, a w parach występują następujące Amazonki. W pierwszej parze Majka Grabarczyk i Aleksandra Miazga, w drugiej Ewa Schmidt i Zuzanna Wąsowska, w trzeciej Klaudia Ślusarz i Olga Wróbel, w czwartej Natalia Rządziłko i Basia Bieniek, w piątej Marysia Romańska i Agata Florkiewicz.
To the beat, baby, I have no story to be told, but I've heard one on you, and I'm gonna make your head burn. Think of me in the depths of your despair. Make a home down there is mine, sure won't be shared. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. In the deep, you had my heart and you played it to the beat. Could have had it all. In the deep, you had my heart and but you played it with a beating. Throw your soul through every open door. Count your blessings to find what you look for. Turn my sorrow into treasure gold. You pay me back in
I jeszcze raz pięknie dziękujemy Amazonkom. Żeński Team Miłośniczek Klubu w Gałkowie przed Państwem w szalonym galopie.
Szkoda, że nie ten, nie można tego cofać tak, wiesz, jak w kamerach czasami. Nie? To on gdzieś tam na dół to leciał do tamtąd.
Za krótkie nogi i za szybko bieg.